Siemano, tutaj Kokoszka w Niemczech, witajcie na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z wieńcem, bo dzisiaj właśnie chcemy ozdabiać wieniec świąteczny. Właśnie wszystkie te artykuły, co Wam teraz pokażę, to zakupiliśmy w Bauhausie. Tutaj macie Luni.
Stop.
Teraz Wam pokażę takie dwie fajne gwiazdki. Jedna jest większa, druga jest mniejsza. Tak Wam pokażę. Bardzo fajnie się tutaj mienią. Do tego właśnie będziemy tam, wiecie, układać dzisiaj. Tutaj są też takie trzy pierdółki, takie wiszące. Gwiazdka, serduszko, choinka, nie? Takie trzy. Wszystko w kolorystyce właśnie chcieliśmy biało-czerwonej. Tu taka jakaś tam szlajfka. Też taka czerwonawa. No i tutaj mamy jeszcze takie trzy... Czekajcie. Kot biega jak szalony teraz. I tu mamy takie trzy jeszcze takie skupisko bombek. Takie malutkie. I teraz właśnie wszystko mamy przygotowane. Zaraz zawołam mojego pomocnika i zaraz <laughs> będziemy tutaj przygotowali nasz wieniec, nie?
Siemano. Przyszedł pomocnik i co? Zabieramy się do roboty.
Do roboty!
Dobra. Ogólnie wstępny pomysł jest taki, że trzy takie gwiazdy będą. Jedna przyjdzie tutaj. Potem przyjdzie jeszcze jedna mniejsza tu. I jeszcze mniejsza tu. Coś takiego. I teraz wykorzystując te bombki, złączymy je razem. I tak, jedna przyjdzie tu,
Powinno być fajnie, nie?
jedna tu. Teraz pokazuję na szybko, ale zaraz zobaczycie efekt finalny, jak to będzie wyglądać.
Mniej więcej tak. I tu trzecia. I tu jeszcze. I to będzie tak samo na dole, nie?
Przyjdzie tak,
Tutaj zrobimy będzie mniej więcej, nie?
tu przyjdzie taka szlajfka do ozdoby.
No i tutaj właśnie te... Tu chyba gdzieś będziemy, nie?
To przyjdzie tak.
Ta mniejsza jeszcze.
No i mniej więcej przyjdzie jakoś tak. Więc zaraz zobaczycie, jak to będzie mniej więcej wyglądało.
O. Z góry chcesz pokazać? Agrafki mniej więcej, wiecie, wszystko przygotowane.
Dobra.
Teraz następna część. To czekaj, czy to odpakuję?
Czy tak to mamy?
No.
Masz teraz, ty jesteś dobry w wkładaniu, to możesz wkładać.
To musisz na prosto zrobić.
No właśnie tak robię na prosto. Masz, to już nie baw się z tym. Ja zrobię już na prosto, a ty rób następne.
To miałeś tu, nie? Tutaj?
A nie tutaj były?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu nie było na tym, na bokach? Dawid?
Nie, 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 bo tu przychodziły te ozdoby.
No to tak daj. A bo tutaj może daj srebrne, żeby lepiej był kontrast.
W sensie tak i tak.
No. Będzie bogaciej chyba, nie? Wyglądało. Będzie się odznaczać troszeczkę, tak to się będzie zlewało. Czekajcie. Wszystkie dam ci na wprost, potem tam sobie wsadzisz. Masz tu.
Coś takiego.
O, tak jest, nie za tego.
Czekaj.
Nie za bardzo do środka, żeby nie było wgniecione to. No i git.
Chyba tak, nie?
No. I teraz tu jeszcze masz, możesz wsadzić mniej więcej tak samo. I teraz już całkiem krzywo.
Muszę sprawdzić, czy jest... To możesz chyba troszkę przesunąć, tak?
Dobra, odłożę.
Chyba jest ok, mi się wydaje.
To jest ok. Dobra, odłożę tutaj na ten.
Tylko otwiera mi się
Co?
te druty mi się otwierają.
Tutaj właśnie mamy taką, zrobiliśmy taką ozdobę świąteczną i tak mniej więcej będzie się prezentowało na drzwiach. Zobaczcie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zostawcie lajka w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby być ze wszystkimi filmikami na bieżąco. Do następnego razu. Pa!